Okej, witajcie, jestem Zirael, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w L.A. Noire. Jak widzicie, głos mam taki... Moment. Dziwny save. Czemu to jest wrzesień? Sądzę, że to jest to. Głos mam taki trochę dziwny, może taki bardziej radosny, bo w końcu mogę wrócić do nagrywania. Uszy wprawdzie mi się jeszcze nie do końca wygoiły, ale jest git.
A harmonica-playing wrestler. That's a weird one. Think he knits as well?
Aha, dobra.
Just keep your eyes open and your mouth shut.
Ogarniam.
We don't want him to bolt on us.
Wiem, co się dzieje. Wy już to pewnie widzieliście, zrobimy to jeszcze raz, ja po prostu...
Wait. Pull. You hear that?
Nie wiem. To jest już końcówka. Więc nie ma sensu jakoś tutaj, według mnie przynajmniej, tego przyspieszać. Mam dla was parę informacji, ale tym się raczej zajmę. No, do tego nagram audiologa. Takiego krótkiego. Wydaje mi się, że lepiej to tak zamieszczać osobno niż w jednym filmie razem z gameplayem. A co mogę powiedzieć? Nie wiem. Wiele... Właśnie. A to też będzie do tego. Chociaż dobra, mogę powiedzieć. Mogę? Czy nie mogę? Nie mogę tego przyspieszyć, nie?
Wilson Reed, LAPD, give yourself up!
Ale fajnie grał. Okej, to się wspinamy. Hop, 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 hop. Mniej więcej pamiętam, co trzeba było robić. Znaczy, to było dawno temu, tak jak nagrywałem. Bo właśnie, bo ja nagrałem trochę do przodu i właściwie, <laughs> tak jak napisałem w komentarzu jednym, pod koniec czerwca nagrałem ostatni odcinek L.A. Noire i Deus Exa.
We're all trying to get somewhere.
Ale to też będzie w audiologu. Tak mi się wydaje, że wszystko co... Właściwie każda rzecz, którą chcę dzisiaj powiedzieć, trafi do audiologa. To jest dziwne, to jest takie... Nie wiem. Nie do końca wiem, co o tym mogę sądzić. Bo... Oj. Nie bardzo mam o czym mówić w materiale. Plus do tego ktoś mi spamuje Facebooka. Ja na telefonie mam synchronizację. Niestety. A mogę wyłączyć internet, zapomniałem o tym.
Hold it. He's got to be around here somewhere. No place to go unless he grew wings. There he is! Waste the son of a bitch!
Mam do niego strzelać?
Dobra. Headshot. Ale chciałem wszystkie te pościągać. Literki.
Son of a bitch really picked a spot for it up here, didn't he? Julia Randall's folks are flying in from New York tomorrow to claim the body. I saw her on the slab. So perfect. Looked like she was made of porcelain. She really made an impression on me.
Julia had that impact on a lot of men.
Christ, it's cold. You guys did good work here today. Roy, I think you should buy your brother officers a drink.
Do you now? That's very generous of you, Lieutenant.
No i dobra. I ostatnio się skończyło w tym miejscu. 4 minuty tragedii nie ma, więc myślę, że to przebolejecie. Nie wiem, nieważne. Nie umiem znaleźć jakoś tego poprawnej odmiany.
The whole company is gone, Hank. The Major is dead. We're being overrun. We have to get off of this hill.
That's one of our 50 cals still firing, Cole! The 22nd are still fighting!
It's over, Cole. Looks like you're one of the lucky ones.
Say goodbye to your friend Hank, Jack.
He was your friend too, Cole. Is this how you're going to leave him? Are you wounded?
Not a scratch, Kelso.
Well, get up and get out of that fucking hole! Find a stretcher while you're at it so we can get him out of here.
Who's the senior officer here?
I guess that's you, Cole.
You were up here all night?
Yes, sir.
And your command?
Gone, sir.
Sorry to hear that, son. But God damn it, we have beaten these bastards back. It's the beginning of the end, and it was one here. You're a goddamn hero, son. What's your name?
Lieutenant Phelps, sir.
I'm recommending you for the Silver Star and promoting you to First Lieutenant.
Dobra, to zaraz wam wszystko potłumaczę mniej więcej.
Earl Phelps, a shooting at the 111 Club, 6232 Hollywood Boulevard.
Sounds like a homicide beef.
Two of the dead guys caught in the crossfire were carrying Army surplus morphine. Get over there before homicide tramples all over the place.
We already cleared that up.
Judge in Pasadena took the big sleep yesterday. He had a personal stash of 20 cigarettes. Appears we didn't get all of it.
Dobra.
I didn't want to arrest the kid, so I gave him a dusting he wouldn't forget.
To idziemy. Mniej więcej w tym filmie, znaczy te dialogi, było mniej więcej coś takiego, że był jedynym, który przetrwał
Just can't seem to put this morphine to sleep. A dead judge. That's not good.
Everyone has their vices.
tamtą noc ze swojej kompanii i ten przełożony dał mu
Even you, Phelps.
That bum took a swipe at me.
rekomendację do Srebrnej Gwiazdy.
I put him down with my fist.
To jest jakieś oznaczenie w wojsku amerykańskim, z tego co się orientuję. Oraz awansował go, a tak mi się wydawało, że Phelps jakoś tak niespecjalnie to przyjął dobrze.
I'm thinking of moving up to a 45. I want to put him down in one round.
Kosztem życia jego przyjaciela, czy coś takiego. No dobra.
The canary says I'll
A teraz mamy
But only if I guarantee you
akcję kolejną z morfiną. Że tej morfiny jest pełno. Już mi się zaczyna to trochę, nie wiem, przejadać.
Parker and Green are going toe-to-toe for the top job. There's a change in the wind.
About time.
This wind will be like a tornado, Phelps. Parker's got a puritanical streak. You never know we'll get swept up in a thing like that.
Any central unit of 484 just occurred, 3155 West 4th Street. Unit to handle code 3, identify.
Znowu coś ode mnie chcą. Dobra. Nie, ja nie będę respondował na te tutaj, znaczy odpowiadał na ich powiadomienia. Mogę sobie to wszystko zrobić potem, jak już przejdę całą grę. Nie będę was męczył tym. Tak jak robiłem to na początku.
I co? No nic, jedziemy. Jesteśmy już na miejscu, więc spoko. Zobaczmy, co mają do powiedzenia. Tu, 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 tu.
Homicide guys are already inside.
Jak się trzymał za ten pasek.
Bekowsky.
Phelps, back again.
We're here about the morphine.
Over by the bandstand. You can see what's left of the owner, Eddie McGoldrick, 26, former Marine.
I know Eddie McGoldrick. He was a non-com in my old unit.
I'm sorry to hear that, Cole. Waitress said he recently came into some money and bought the club.
Who are the other Vics?
Two musicians, Biddleston and Bow. And get this, they used to be in a four-piece, but the trombone player and the drummer OD'd.
Don't tell me. Lamont and Tyree? We've met the rest of the band.
Now they're a no-piece.
Do you mind if we take a look around?
Be my guest. You might want a word with the hostess, too. I'll keep her company until you're ready.
No, jaki uśmiechnięty. Dobra, wiedziałem, że się w końcu to zacznie. Zobaczmy, co mu... O, nieźle go pociechali.
Must have pumped a dozen rounds into him. Certainly sends a message.
Dobra, czyli z nim nic więcej nie zrobimy. Coś leży. Papierosy i paczka cała. Ale to chyba nie jest częścią śledztwa, tak mi się wydaje. Nie chcę obracać za bardzo myszką, bo nie chcę znowu wyjechać za ekran. No, wszystko dzieje się w oknie u mnie. Tego nie mogę. Tu coś jest.
Got friends who work at the Examiner.
A to. To na dole. Nie, nie, nie to.
When you're ready to have a civil conversation, we can try again.
To? Wow. Co to jest? Nie w tą stronę obracasz. Ale nie chcę tego jakoś zoomować specjalnie. Więc odłóżmy. O, no i szukamy dalej. O, tu jest ta hostessa, czy coś. O, o, o. Mamy butelkę. Zamkniętą? Nie, otwartą. Na niczym się nie chcę zoomować. To jest tak wszystko bezwartościowe. Więc nie wiem za bardzo, co tu można robić. Chyba w tym pomieszczeniu nie ma za wiele rzeczy. Nie możesz go przejść.
Find anything interesting?
Dobra. Przejdźmy dalej. O, tu coś leży. A, dobra, to jest tylko z tego kasyna. Czy co to jest? To jest kasyno albo jakiś klub. O, trup. A, bo to jest... Ten z tej bandy, tak? Ten, co się włamywał. No to zobaczmy ręce. No, tu nic nie ma, ewidentnie. Odłóż rękę. No, jak to brzmi? Odłóż rękę. Zobaczmy, co masz tutaj. Nic ciekawego. O, morfina.
We have a new source, or is this coming from what's left in circulation?
Dobra, mamy morfina. I to wszystko na tym kolesiu. Tu jest drugi gdzieś jeszcze pewnie. Chyba, że to był tamten. Nie, tamten to był chyba szef tego kasyna. Chociaż nie wiadomo. Może tu gdzieś leży. Tu coś... O, o, o. Znowu. Znowu kliknąłem gdzieś. Co to jest? Na pewno jest... O. O, o, o. Tu.
Dozen packs to a carton, 100 cartons or more. Looks like a couple of months' supply.
Ja coś obstawiam, że w środku jest morfina. Ale mogę się mylić. Profesjonalna broń.
These look brand new. Never fired. They haven't been degreased yet. We could check on the serial numbers.
Is this guy hunting for bear? Look at these things.
They're BARs. You get the odd guy who sneaks one of them home from the war. How did he get three of them?
Wow.
Army surplus morphine, Army surplus weapons, Army surplus valors. Sound familiar?
We should get back to the station and check the details of what exactly was lifted from that ship.
Tu nic nie ma, nie? Nie. Ale można by jeszcze pogadać właśnie z tą babką. Bo w ogóle kapelusz leży.
Ma'am, I'm Detective Phelps, Administrative Vice Squad.
Welcome to the 111 Club, Detective. Feels like I've had half the LAPD in here today already.
I dobra.
Any idea who did the shooting?
No idea. It was my day off. If I had been here, honey, I'd be full of holes just like the others.
To racja, ale z drugiej strony co ona tu robi? Tak.
Dobra.
You want to level with me, miss, before we start taking an interest in you.
Trafiłem.
This place has been on the slide for years. Eddie turns up, buys the club, then we start getting visits from tough guys. Next thing you know, we have the St. Valentine's Day Massacre. Are you getting the picture?
Jest, trafiłem. A, to było piękne.
Tell us about Eddie.
Eddie didn't know a thing about running a nightclub. He came into some money and waltzed in and bought the place. The previous owner thought all his Christmases had come at once.
Where do you think he got the money?
My guess was that he was selling the sort of quality product that you don't need to advertise.
Thank you for your help, ma'am.
Eddie was in over his head, but he was a decent boss.
What? Punkt intuicji? I 2 na 2 trafione. Z sobą nie pogadam, Bekowski, tak? Mogę tu gdzieś jeszcze iść? Tu jest drugi gościu. Chyba, że to jest ten szefu. On wygląda jak szefu, chociaż nie. Nie wiem.
Bad luck, Eddie.
Tak.
Okinawa couldn't kill you, but knowing the wrong people in this city.
Czy to był chyba ten, co przyszedł do nas wtedy i się tak wydarł. Nieprzyjemnie. W ogóle dostał w głowę, w oko też dostał? Nie, w oko nie dostał. Mi się wydawało trochę. Nie, to już nic nie będzie. Dziwne w ogóle, że od krwi, która wypłynęła z ciała, koszula nie jest brudna. Ona powinna chociaż trochę zafarbować od dołu. Taka prawda. Ale nie, ona jest czysta. Rzekłbym nawet nieskazitelnie biała, to jest coś nie tak z tą grą. Tu nic nie masz, nie? Nic nie mogę wyjąć. Dobra. Zejdźmy z ciebie. Ta lampa tu... O, safe. A i znowu. Co mamy w sejfie?
They didn't even try to crack the safe.
Aha, właśnie, nic nie mamy ruszonego w sejfie. Tam był pistolet. Tu też już nic nie ma. Dobra. Wydaje mi się... Wow, przeszedł po kwiatku. Ten tutaj flirtuje.
Officer, please, tell me what's going on.
Wydaje mi się, że możemy jechać. Stąd.
Is someone gonna tell us what the hell is going on?
Nie, nikt wam nie powie. Gdzie jest kościół? Dobra, chodź tu. Spytam się jeszcze siebie, co ty chcesz zrobić. Pewnie chcesz jechać dalej.
I'm stumped. Ideas?
Best search the place, Cole. All of the rooms. A joint like this could have some funny stuff lying around.
Czyli coś tu jeszcze jednak jest. Dobra. Widzicie, to jest dobry staw, żeby się go pytać. On czasami może coś ciekawego powiedzieć.
Tu nic nie masz. Tu nic nie ma, nie ma. O, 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 coś tu leży. O, odwróć się do tej butelki. O. Tylko nic na tej butelce nie ma i nic na niej nie potrafię znaleźć. Jest jeszcze papieros. Papieros? No, papieros, jak każdy. Nic na tym nie ma. Faktycznie. Tą walizkę przeoczyłem. Tę walizkę właściwie.
Well-maintained, custom case. Someone cared for this instrument.
Zobaczmy sobie, co tu jest. Są ustniki, z tego co widzę. Zobaczmy.
What's that click?
Wow. Jeszcze raz.
All the good ones, Phelps.
Dobra, odłóżmy. Ja chcę teraz drugiego. Czy tu jest jakaś kombinacja? Wow.
Neat trick. The case must have cost more than the trumpet.
Okej. Co tutaj?
We should follow up on the musician angle.
Mamy Blue Room jakiś. Co to? Igła? Znaczy strzykawka?
He kept his stash close at hand.
No. Do morfiny. Tu co jeszcze jest? Aha, te dwa na górze mnie nie interesują, rozumiem. Jeszcze mogę trąbkę zobaczyć pewnie. No mogę. Tylko co z trąbką? Z trąbką nic nie zrobię zapewne. I nie było klik, więc spoko. Dobra. Masz jeszcze jakiś pomysł?
Help me out.
Back to the station.
No.
We need to speak to someone on the robbery detail.
Widzicie, ja przegapiłbym coś takiego, gdybym z nim nie pogadał. Czasami się przydaje mieć takiego partnera, który powie chociaż dwa słowa.
You look like you were a big pain in the neck. Now I have a much slower
Pewnie bym tu wrócił, bo miałbym lokację niezaznaczoną jako zaliczoną. Jedziemy na stację. Dojedziemy tam, coś zrobimy chyba jeszcze tak na szybko i skończymy.
How well did you know the owner?
McGoldrick? Well enough. He was in my unit.
That's some cruel irony. You survive the war, then get blown to pieces back home.
It happens more than you'd think. Young guys trying to adjust to normal life, getting mixed up in the wrong crowds.
The kid had just bought a nightclub. I'd say he got mixed up in the right crowds.
Until someone filled him full of holes.
You don't come into that kind of money that quickly without pissing a few people off.
No to racja. Coś musiał przekręcić, żeby tyle kasy dostać na raz, żeby kupić klub nocny.
Chociaż wtedy to były inne pieniądze. Jak się miało 100 dolarów, to był mały majątek. Tak naprawdę, jak na taką normalną osobę. Tego co w ogóle, tak jak kojarzę, bo nie jestem pewien właściwie. Tak strzelam właściwie, to, znowu powiedziałem właściwie. Strzelam trochę tym tekstem. A to może być właściwie taki... Znów właściwie jest... Co ja robię? To może być taki fun fact. Tu masa telewizji, reporterów, dziennikarzy... Nie no, telewizji nie, ale dziennikarzy.
What's going on?
That fucking rat Stoker has gone public about Brenda.
Who is Brenda?
Brenda is LA's most famous madam.
And everyone knows it?
Of course everyone knows. Brenda pays her way.
Are we cops or a collection agency?
Whores have been around since the Bible. Our job is to keep it off the street so Joe Citizen and his wife can stroll around unmolested.
Then we should change the law.
Are you out of your mind? Every politician in America is against prostitution, except when they're using them.
So where does Stoker come in?
He objects to the LAPD and the administration taking its cut.
Is everyone in on this?
Yeah, and that's the problem. From a little acorn does a large tree grow. He could bring the whole thing crashing down on us.
Aren't you supposed to be working the...
Sir, do you know which robbery detectives are working the Army surplus theft from the Coolidge?
Caldwell and McManus. I saw Caldwell in the squad room not long ago if you want to speak to him.
Thank you, sir. We'll do that.
This way.
Dobra, to jeszcze może zrobimy szybko pogadankę z tym gościem. I będziemy kończyć odcinek on taki.
Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to stop him with one round.
Bo 20 parę minut już ma.
This guy was willing to rape his own mother after I...
You got a minute?
Sure, Cole, anytime.
You've been working the docks robbery on the SS Coolidge?
Yeah, that's right.
So how do you see it?
Inside job. Either the guys working the wharves or some of the guys on the ship.
What else was taken apart from the morphine?
Case of BARs, case of Thompson's, crate of Valor Smokes.
Homicide just recovered 3 BARs and a mountain of cigarettes at a shooting at the 111 Club.
No kidding. I better get over there.
Do you have a copy of the manifest?
Yeah. Here it is.
Co?
So, how do we connect the docks robbery to the mess at the 111 Club?
Mouthpiece deal slips up juror.
Kurde, zapomniałem, jak się nazywali ci goście.
Case was thrown out. Now the DA wants
A, to jest już inny ten, nie? Oj, nie trafiłem.
This is the crate we recovered.
Tu jest morfina.
Need a drink. I got the jitters again.
500,000 cigarettes loose on the streets of LA.
I my mamy chyba...
Enough to arm 3 companies.
No, ale to nie? I to znaleźliśmy.
It's our backroom arsenal from the 111 Club.
Some of these guys are from my old unit. They must have finally shipped home. Kelso, Sheldon, McGoldrick.
McGoldrick was on the boat?
Sure, we checked him out.
McGoldrick bought the 111 Club, Harry. His brains are all over the bar.
Looks like whoever stole the dope is getting muscled.
By whom?
Dragna or Cohen. They control the hop.
Thanks, Harry. Stay in touch on this.
Dobra. Obstawiam, że nam pomógł.
Been in this job 20 years.
W ogóle spotkanie z ludźmi z ekipy starej. <laughs> Takiej tam ekipy z wojny. Dobra. Myślę, że będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!